Co łączy genialnego pianistę Lang Langa z bajką Tom i Jerry? Wyobraź sobie, masz dwa lata. Siedzisz i z rodzicami oglądasz bajkę Tom i Jerry. Niby nic. Kiedy nagle Tom zaczyna grać na fortepianie jak oszalały. I nagle klik. Doznajesz olśnienia, zakochujesz się w tym instrumencie. I tak właśnie zaczęła się historia jednego z największych współczesnych pianistów, czyli Lang Langa.
I was two and a half, and uh, one day I'm starting to uh, watch uh, my favorite cartoons, Tom and Jerry.
W wieku trzech lat po obejrzeniu tej bajki zaczął grać na fortepianie, a w wieku pięciu lat wygrał swój pierwszy konkurs. To pokazuje tylko, że pasja może przyjść naprawdę nieoczekiwanie w różnych okolicznościach. Od tamtej pory na koncerty Lang Langa przychodzą dzikie tłumy, nawet ludzie, którzy do tej pory nie interesowali się muzyką klasyczną. Jeżeli podobał Ci się ten materiał i chcesz więcej takich ciekawostek, to koniecznie zaobserwuj mój profil.